A teraz, a teraz po prostu mega, mega artykuł, który sobie specjalnie zapisałem, żeby potem o nim pogadać, a mianowicie piętnastoletnia Brytyjka czuje się chłopcem. I teraz druga część została odebrana rodzicom. Nastoletnia Brytyjka narzekała na rodziców, którzy nie chcieli, by zmieniała płeć. Z tego powodu pracownik socjalny umieścił ją w rodzinie zastępczej. Dyrekcja szkoły zapowiada, że nie może nic zrobić. Piętnastoletnia uczennica, piętnastoletnia w czasie rozmowy z nauczycielem narzekała na rodziców, którzy nie popierali jej decyzji o zmianie płci. I reakcja była taka, że ją y, odebrano od y, rodziców. I co tu jest? Y, inni uważają, że powinni mieć prawo wyboru i tak dalej, i tak dalej. I ja wam powiem, że do czego zmierza ten świat i po prostu y, to jak na nasze polskie y, konserwatywne społeczeństwo to jest po prostu nie do pomyślenia, bo piętnastoletnia dziewczyna sobie y, pomyślała, że będzie chłopakiem. I wam powiem, że to jest y, bardzo po prostu... No dobra, sobie pomyślałem, żeby od razu zmieniać płeć. Co to, co, co to w ogóle ma być? No przecież nie po to się rodziła dziewczynką, żeby potem być chłopcem. Bo to nawet przy operacji to zawsze ona będzie dziewczynką, bo się urodziła dziewczynką. I, i to tak powinno być. Powinno być nawet w dowodzie napisane, że Pipa urodziła się Pipą, a potem se zmieniła płeć i jest pindolem. Tak powinno być. I powinni też na tej zasadzie Leppera wskrzesić. I on by zrobił porządek. Ja bym mówił w internecie, a on by mówił na mównicy i bym, że tak powiem, oczyścili w ogóle całe, całą Polskę i, i by była tęcza. Oczywiście czarno-biała, nie, nie, nie kolorowa, nie różowa i tak dalej, żeby nie było tych pedałów. A tak a propos, wiecie, że, że jak teraz powiecie pedała, yy, yy, pedały, geje na jakiegoś osobnika, który lubi te same osobniki z tymi yy, samymi, yy, wiecie czym, yy, to można trafić do więzienia, bo no nie wiem czemu, ale tak czytałem, że, że, że można.
I to jest po prostu też bardzo, bardzo nie w porządku, no bo jak powiedzieć na pedała, że nie jest pedałem? No to jest pedałem, no po prostu, no. I kurde, dobra, wracając do tematu, no musimy, musimy być czujni. I ostatnie słowo, Max Kolonko jest słaby.